Serce prawdę wróżka mówiła, gdy złote ziarnko tutaj sadziła, że już niedługo z tego ziarenka wyrośnie mała, śliczna panienka. To się dopiero ucieszy twa matka. Chciała mieć dziecko nad wszystko w świecie, więc o roślinę tę bardzo dbała. Zraszała listki i podlewała. I gdyby przyszła na świat córeczka, miała ją nazwać. Choć dziś już nie będzie tęsknoty szlochać, bo ma już ciebie, będzie cię kochać.
Och, w tych skłonach krokach jest coś ładnego.
Bo to jest taniec, choć nic trudnego.
A kto nam zagra?
Wiesz, coś ci powiem, kto czułe serce nosi w sobie, ten będąc czasem w wysokim lesie słyszy, jak wietrzyk melodię niesie. Lub gdy na łące cicho przystanie, słyszy dzwonienie albo śpiewanie. Słyszysz?
Dzwoneczki!
To żaba! To żaba! Kwiatku, muszę uciekać!
I to dziadka.
Jest mój Synek, mam dla ciebie upominek. To dziewczynka ma cały wzrostu.
Bardzo ładna.
Bre, bre, bre.
Ale suknia coś szkaradna. Język pełni zielony.
Bre.
Zęby, zęby. Czemu są białe, czemu nie zielone?
Lecz, lecz i tak jest tak wyśniona. Czemu piękna? Bo zielona. Zatańcz dla nas ładny taniec. Kiedy piękny będzie taniec, spełnię każde twe żądanie.
Teraz spełni obietnicę. Najgorętszym mym pragnieniem
jest mieć męża.
Dawaj słowo.
Będziesz w stawie tym królową. Szkoda czasu na beczenie. Spójrz na gości. Każda żabka ci zazdrości twego męża. Idź dokoła, tańcz ładnie, bądź wesoła. Synek.
Paziu, motylku, to ja cię wołam, przybądź na pomoc. Cisza dookoła. Paziu królowej. Znowu cisza. Paziu, motylku.
Zibi, zibi, zip. Z, B, Z, B, Z. Zibi, zibi, zip. C, B, C, B, Z. Hej, bracie! Chodź no tu żywo! Upolowałem tu jakieś dziwo. Spójrz, co pod liściem siedzi takiego? Widziałeś kiedyś coś tak śmiesznego?
Co to jest?
Nie wiem. Małe jak pełka.
Może to komar?
A gdzie skrzydełka?
Podobny do dżumy.
Raczej do ptaszka.
Tak, taki mały.
Może to ważka? Skoro sami nie wiemy, co to za potwór, na to go zjemy!
No Stójcie! Pani się właśnie bo do więzienia zaraz zatrwa. A kiedy jesteś coś taki ważny? Jestem księciem! O tym wiecie, że to i do naszej napić. To jest żaba?
To wprawdzie zielona, lecz jakaś inna.
Zabita z kpiny? Radzę odejść, a to idzie wyżej. To jest głos. Może masz rację.
Twą własność zjemy dziś na kolację!
Ani się bawcie! Jakie prawo macie do tego? Powiem ci, że to prawo żądła.
Uważaj, żabo słaba i wątła, bo mamy bardzo piekące żądła. Jak je wbijemy w zadek zielony, to będziesz skakał jak poparzony! Czekaj, żabo! Weź to silny mróz!
Coś wpadło ci na mózg?
Nie czujecie zimna jeszcze?
Oczywiście czuję.
A ty czujesz dziwny chłód?
Ja też czuję jakiś...
No, to może byśmy się ruszyli?
Prędzej, zima jest tuż, tuż.
Nie zwlekajmy ani chwili.
No to lećmy, lećmy.
Lećmy już!
Halo, proszę pana, motylku. Zostałem całkiem sama. Wezmę liść, okryję się nim jak płaszczem i do mojej mamy muszę iść. Gwałtu, rety. Gwałtu, rety.
No masz! Znowu coś wpada! Dość już mam tych głupich żartów. Zaraz przegnam tego gada. O, to za sprytna czarna żmija! Mam cię! Ktoś ty? Może przyszłaś tutaj po to, żeby wykraść mi zapasy? Więcej warte są niż złoto.
Nie, ja się wczoraj urodziłam. Tym nadstałem żaba mnie uprawił, szukała dla synka żony, a ja, Calineczka, wpadłam do tej dziury.
O, znalazłaś się w mysiej norze. Zostań na noc. Możesz u mnie przezimować.
Ciociu, chętnie ci pomogę.
Zmyjesz garnki? Zrobisz pranie? Wyszorujesz też podłogę? Całe sprzątniesz mi mieszkanie.
Ktoś za ściany.
Pan Kretowski, sąsiad drogi, zawsze mile tu widziany. A ja mam niespodziankę.
To dziewczynka. Ma cal wzrostu. Calineczka się nazywa. Czyż nie piękna to istotka?
O, to ślicznotka. E, wiele znam tu panien młodych, lecz te wszystkie krecianeczki te dalekie są od urody pięknej panny Calineczki.
Co to?
E, to tak, nieszczęśliwy wpadł tu kiedyś i tak został. Nie bój się, jest nieżywy.
Jaskółeczko, żal mi ciebie. Ciociu, ona się rusza.
Chodź, nie marudź. Toż to ptaka nie widziałaś.
Tam, tam,
Pan Kretowski na nas czeka.
tam za szparę słońce świeci.
O, przepraszam, to przeze mnie. Nie zamknąłem dziś kotary. O, już jest przyjemniej. No nic, do widzenia, do jutra.
Do widzenia. Do widzenia. Więc do jutra. Ach, na słońce nie wychodzi, słońce zdrowiu jego, jego szkodzi. No, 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 jakie futra. O, będą mi się w nocy śniły. No, ale kładź się tu na ławę. Musisz dobrze być wyspana, wypoczęta. Oby ci się bajki śniły. Pa! Dobranoc!
Jaskółeczko, ty, czy ty żyjesz? Ptaszku mały, co się stało?
O, o, boli.
Gdzie boli?
Kto ty jesteś?
Calineczka.
Wiesz, że nawet nie pamiętam, skąd się tutaj wzięłam? Boli.
Gdzie boli?
Łopatka.
Chyba jest zwichnięta, lecz się sama wkrótce zagoi. Lepiej?
Yy, lepiej. Yy, mam ochotę zaraz lecieć. Och, dziękuję. Widzę, że masz serce złote.
Chcesz odlecieć?
Muszę. W górę poszybuję i polecę z jakimś stadem. Calineczko, chodź także. Nie chcę, żebyś tu została.
Mam zostawić ciotkę i Jagusia.
Calineczko moja miła, jesteś dobra i wspaniała. Tyś mi życie ocaliła. Będę o tym pamiętała.
Calineczko! Proszę, wstawaj! Calineczko! Calineczko, coż ty tak śpisz zawzięci? A, proszę cię, nie udawaj! Dziś idziemy na przyjęcie.
Gdzie to przyjęcie?
Do pana Kretowskiego.
Ciociu, czy tam musimy iść?
No tam się świetnie zabawimy. No i zjemy coś dobrego.
Droga panno Calineczko, chcę być twoim narzeczonym. Wszyscy mówią, że na świecie nie znalazłbym lepszej żony. Czy się zgadzasz? Powiedz szczerze. Tak! Kiwnęła zgodnie głową!
Kret za żonę pannę bierze.
Ciociu, nie chcę być kretową.
Śpią po tańcach i po trąbkach. Ty sama, któż ci pomoże? Nie ma, nie ma już ratunku. Będzie z kretem żyła w morzach. Żalu chyba cię rozpłaczę.
Żegnaj, żegnaj, słoneczko, już cię nigdy nie zobaczę.
Ćwir, ćwir, Calineczko!
Jaskółka przyleciała. No i jak siodło?
Lepiej, już się prawie zagoiło. Teraz myślę o odlocie. A u ciebie co nowego?
Dzisiaj ustalono, chociaż ja nie chciałam tego.
Chyba dostać kreta żoną.
Gdybyś ze mną odleciała, hen daleko, na południe, polecimy ptasim szlakiem. Zobaczysz, jak tam jest cudnie.
Żegnaj, ciotko. Nie jestem ptakiem.
Ja uniosę cię na skrzydłach, istotkę tak lekką i wiotką.
Żegnaj, ciotko.
No, koniec drogi. Oto przed nami las czarodziejski ze snów dziecięcych. Różny od lasów tysięcy tym, że tutaj czasem się wydarzy to, o czym dziecko sobie pomarzy.
Została tutaj zostać tylko
Co ci się stało? Może doznałaś jakiejś przykrości? Tak posmutniałaś.
Nie, wieści, nie kłamię. Lecz pomyślałam o mojej mamie.
Tak to mama ziareczka wyhodowała roślinkę, by mieć córeczkę, małą dziewczynkę, by móc ją kochać.
Calineczko, gdy wiosna ziemię ogrzeje, poszybujemy za góry, lasy, oceany. Wrócisz do domu, wrócisz do swojej mamy.